Dealerzy samochodowi mają zbyt duże zapasy na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co oznacza dla nich kryzys. Dla kupujących to wygrana, bo wielu dealerów nie może sprzedać niektórych modeli. Modele z lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego wciąż stoją w ogromnej ilości. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i więcej oznacza, że możesz tam wejść i dostać ogromną okazję. iCars kropka com zebrał dane o pojazdach, których dealerzy nie mogą sprzedać. Dziś udostępnię Wam te listy pojazdów, byście mogli znaleźć dobrą okazję. Przejdźmy do tego. Życie jest zbyt krótkie, żeby jeździć nudnymi samochodami. Nadchodzi dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a dealerzy nadal mają dwu- i trzyletnie auta. To obejmuje koszty prowadzenia działalności oraz wynajem i leasing tych pojazdów, czyli posiadanie samochodów generuje wydatki. A to oznacza, że możesz wynegocjować dobrą ofertę, ponieważ są szczególnie chętni, żeby pozbyć się tych samochodów, które stoją już od sześciu miesięcy, roku lub dłużej. Wiele Jeepów Grand Cherokee, takich jak ten, wyprodukowali zdecydowanie za dużo, a na dodatek wycenili je na bardzo wysoką kwotę. Stellantis przesadził z cenami, mimo że dali tylko błyszczące felgi warte może pięćdziesiąt dolarów w produkcji. Stworzyli stylowe pojazdy, lecz ich jakość i trwałość nie odpowiadają wygórowanym cenom. Jeep Grand Cherokee to pojazd uwielbiany przez wielu o bardzo atrakcyjnym wyglądzie. Mam krewnego z nowszym Jeepem Grand Cherokee. Silnik zepsuł się zaraz po gwarancji. Niestety jakość i trwałość są niezadowalające. Przy siedemset osiem niesprzedanych autach z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego możesz liczyć na świetną ofertę na te pojazdy. To duży S U V, który imponuje, choć jakość jest przeciętna. Mimo to jest bardzo popularny i lubiany. Wielu kupuje Jeepy głównie dla stylu, a marka jest obecna od lat. Jeśli chcesz jeździć w terenie, dostajesz wszystkie świetne udogodnienia. Diody L E D, które oświetlą ci szlak, lusterka, które są wygodne i odporne na uderzenia. Plastikowe osłony wytrzymują uderzenia. Jadąc przez zarośla i ocierając się o drzewa, masz świetne detale z tyłu i diody L E D. Ale niestety, przy około siedemdziesiąt jeden z zalegającego zapasu dwadzieścia cztery oznacza to, że dealerzy duszą się i toną w tych Jeepach Grand Cherokee. To może być dla ciebie duża wygrana. Oto kolejny pożar śmieci na kołach, który słabo się sprzedaje. Roczniki modelowe dwa tysiące dwudziesty piąty nadal mają ponad osiemdziesiąt, około osiemset sześć sztuk swojego zapasu. Zgadza się, jest mnóstwo tych Volkswagenów Tayosów krążących wokół. Wynika to głównie z trzycylindrowego silnika turbo, problemów z jakością, akcji serwisowych paliwa, usterek elektrycznych oraz słabej jakości komponentów, powodujących kłopoty z zaworem zawór odpowietrzania skrzyni korbowej i prowadzeniem auta. Nawet po wprowadzeniu automatycznej skrzyni biegów z konwerterem momentu obrotowego w najnowszej generacji, rozwiązanie się nie przyjęło. Ludzie nadal pamiętali o dwusprzęgłowa skrzynia biegów dwusprzęgłowej, dość szorstkiej skrzyni biegów. Tak, są małe diody L E D, piękne felgi Volkswagena i bagażnik dachowy, jeden z najmniej niezawodnych produktów na rynku. Oczywiście wygląda to na podróbkę. Wszystko w środku jest sztuczne.
Więc nie powinno to nikogo dziwić, jeśli faktycznie chcesz wejść w ten przedział cenowy. Volkswagen z małym trzycylindrowym silnikiem turbo, który może zacząć spalać olej już przy czterdzieści pięćdziesiąt tysiącach mil. To może być twoja opcja, ale prawdopodobnie dostaniesz to za bezcen. Niestety dla Volkswagena mają oni teraz zalew takich pojazdów. Roczniki dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty czwarty, na pewno dostaniesz dobrą ofertę już dziś. Oto kolejny samochód. Niestety nie sprzedaje się, a to jeden z najlepszych na tej liście. Oczywiście zdecydowanie warto go kupić, ale niestety kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Jeśli chodzi o małą Toyotę, mamy model Gazoo Racing, który jest gorącym, małym hatchbackiem. Spójrz, masz duże poszerzenia, piękne Gazoo Racing, czarne felgi i duży zwis. Proszę. Hot hatch to za mało powiedziane. Piękne tylne światła, ponieważ Gazoo Racing Corolla to jeden z najpiękniejszych samochodów, jakie wyprodukowali i jeden z najgorętszych, najbardziej sportowych pojazdów, jakie Toyota obecnie produkuje. Duże, piękne, czerwone zaciski, masywne hamulce, wloty powietrza wszędzie i spójrz na te detale poszerzeń właśnie tutaj. Kto by nie chciał takiego pojazdu? Są przepiękne, a aż osiemset trzydzieści dwa egzemplarze Gazoo Racing Corolli dwa tysiące dwadzieścia pięć nadal stoją na placu. Nie zamówiono ich zbyt wiele, ale jeśli chodzi o całkowitą liczbę wyprodukowanych egzemplarzy, to większość z nich już jest na rynku. I tak, ci, którzy je kupują, są nimi zachwyceni, ale niestety nie sprzedają się jak świeże bułeczki. Były akcje serwisowe, pożary silników i poważne awarie, ale to produkt Toyoty, więc jest bardzo niezawodny. Są bardzo chętni do sprzedaży. Jeśli interesuje Cię model dwadzieścia pięć, a zbliża się dwadzieścia sześć dealerzy, mają jeszcze więcej powodów, by je oferować. Możesz tam wejść i spróbować wynegocjować jednego z najlepszych hot hatchy na rynku. Oto jeden z nich, dostępny od pewnego czasu. osiemset trzydzieści dziewięć sztuk tego modelu, dostępnych na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to szansa na świetną ofertę. To świetne samochody, ale niestety ich podwójnie doładowany silnik V trzydzieści pięć A V sześć trzy przecinek cztery litra właśnie zamontowany w tych pojazdach, miał pewne problemy. Są akcje serwisowe, co szkodzi ich reputacji, ale to szansa dla Ciebie. Teraz możesz kupić nowego, dużego Lexusa w dobrej cenie. Spójrz, masz tu najnowszą technologię, dużą atrapę chłodnicy i to właściwie ich flagowy S U V. Piękno tkwi w tym, że to Lexus, to Toyota. Muszę wierzyć, że część tych problemów zniknie. Pojazd jest niesamowity, skrzynia biegów i elektronika działają bezbłędnie. To zdecydowanie jeden z tych wyjątkowych pojazdów. Powinieneś pojechać do salonu, zapłacić gotówką i spróbować wynegocjować ofertę. To wspaniałe samochody, dlatego wciąż jest ich wiele na placu. Zadzwoń do lokalnego dealera i zdobądź nowy samochód na podjazd. Subaru B R Z dwa tysiące dwadzieścia pięć to świetne, dające frajdę auto. Napęd tylny, czterocylindrowy, wolno ssący silnik i manualna skrzynia, czysta frajda, sportowy Subaru B R Z przy osiemset siedemdziesiąt jeden. Gdzie są entuzjaści chcący przystępnych sportowych aut? Nikt nimi nie jeździ. Wszyscy wolą suwy, więc ten samochód nie ma już dużego rynku.
Udział w rynku maleje. Wiele osób wybiera inne opcje. To jednak świetnie wyglądający samochód. Egzemplarz ma kilka modyfikacji i felgi z rynku wtórnego. Zwróć uwagę na te szczegóły. Przy intensywnej jeździe po torze mogą pojawić się problemy z niedoborem oleju. Ale jeśli to auto do zabawy, lekkiej jazdy po torze i szaleństw na krętych drogach, dające dużo frajdy. Przy ograniczonym budżecie Subaru B R Z się do tego nadaje, ale niestety tak naprawdę mało kto je kupuje. Więc zobacz, jest zasypany śniegiem, nikogo to nie obchodzi, nikt nie pyta, nikt go nie chce. W salonach nadal dostępnych jest osiemset siedemdziesiąt jeden aut z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego, więc możesz liczyć na atrakcyjną ofertę. Możesz śmiało wejść do salonu Subaru i poprosić o niższą cenę oraz dodatkowe korzyści. A jeśli nie chcą tego zrobić, po prostu odejdź, bo nikt nie kupuje tych samochodów, co oznacza, że masz przewagę jako kupujący, a to znaczy, że możesz zdobyć taki samochód za stosunkowo niewielkie pieniądze. Negocjuj, wyciągnij swoje oferty, wyciągnij gotówkę, wyciągnij portfel i zdobędziesz wspaniały samochód za grosze. Lexus G X pięćset pięćdziesiąt Z czym osiemset siedemdziesiąt osiem takich samochodów wciąż stoi na placu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest więc spory wybór. Możesz kupić wiele tych Lexusów G X pięćset pięćdziesiąt, ale to sporo pieniędzy. To dużo kasy, ale dostajesz trzy rzędy siedzeń, dostajesz mnóstwo świetnych rzeczy. Ale niestety, pojawiły się z tym pewne problemy. Silnik trzy cztery litra, V sześć V trzydzieści pięć. To jest właśnie jeden z tych samochodów, które uwielbiam. Zdecydowanie chciałem go mieć. I poczekam, aż Toyota faktycznie naprawi niektóre z tych problemów. Można trafić na świetną ofertę, bo na placu jest aż osiemset siedemdziesiąt osiem takich aut. W przypadku modelu dwadzieścia pięć dealerzy mają silne motywacje, by się ich pozbyć. Lexus. Piękne, markowe, piękne pojazdy. Zdecydowanie na plus, a ten tutaj to ostatni najgorszy na liście w tym momencie. B M W i cztery to drogi samochód elektryczny na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a takich modeli jest wiele. Na placu jest jeszcze osiemset dziewięćdziesiąt dwa takie auta, co przy cenie od siedemdziesięciu tysięcy złotych w roczniku dwa tysiące dwudziestym piątym czyni ten pojazd bardzo drogim. A jednak zaczynamy zauważać, że rynek pojazdów elektrycznych zaczyna słabnąć i się kurczyć, a to jest na to dowód. Przy świetnych detalach masz tu poszerzenia, czerwone zaciski, duże niebieskie naklejki, dobre lusterka i ładne klamki. To naprawdę, naprawdę ładnie wyglądający samochód. Niestety jednak ludzie nie są aż tak bardzo zainteresowani B M W i cztery, to auto nie jest też aż tak bardzo awaryjne. Jest ten zabawny grill z przodu w stylu backtube i laserowo wycinane felgi. Proste klamki obsługują wiele technologii, lecz przy cenie siedemdziesiąt tysięcy coraz mniej osób kupuje te pojazdy. Większość ludzi wciąż wybiera. Jeśli decydujesz się na auto elektryczne, Tesla nadal dominuje na rynku. To świetne, fajne pojazdy, dawały mi frajdę, ale są drogie i słabo się sprzedają.
I niestety, mając prawie dziewięćdziesiąt sztuk na placu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a zbliżamy się już do dwa tysiące dwudziestego szóstego, to prawdziwy kryzys dla B M W. Samochody będą gromadzić się na placu, więc możesz trafić na świetną ofertę. Wejdź, połóż trochę gotówki na stół, a jeśli masz wolne środki, dostaniesz świetną ofertę na piękny samochód. Jeśli nie jesteś pewny zakupu tych pojazdów, obejrzyj te filmy. Pomogą Ci zdecydować. Jeśli szukasz czegoś nowego, świeżego i inspirującego, mam nadzieję, że zobaczę każdego z Was już wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia.